Hej. Uczciwość i lojalność kobiet przy rozwodzie. Bardzo ciekawy temat, bardzo mądry temat. Temat, który przypomina mi pewne zdanie sprzed 25 lat, w którym kilku mężczyzn starszych mi powiedziało: kobietę poznajesz, jak się z nią rozstajesz. I bardzo, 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 bardzo wiele kobiet w tym momencie poznajesz. Tak naprawdę one dopiero wtedy pokazują, jakie są naprawdę, <laughs> co nimi rządzi i co mają w głowach. To jest przykre, ale prawdziwe. Dlatego nigdy nie powtarzaj, jeżeli nie masz, <laughs> nie rozstałeś się z tą kobietą, nie znasz tej kobiety.